Witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja Peugeot 508 drugiej generacji w wersji GT-Line. Oczywiście dwulitrowy silnik BlueHDI w połączeniu z ośmiobiegową automatyczną japońską skrzynią biegów. Kolor biała perła, charakterystyczne czarne dodatki dla wersji GT-Line, dwukolorowe alufelgi. Całość powoduje, że auto wygląda naprawdę z bardzo fajnym smakiem. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru lakierniczego. Maska oczywiście aluminiowa, błotniki przednie również. Natomiast pozostałe elementy są już stalowe. Klapa plastikowa. Tutaj zarówno z tej strony i z drugiej strony pokazuję troszeczkę grubiej z tego powodu, że jest wyprofilowany element i ciężko jest przyłożyć głowicę, a to jest bardzo ważne, to po pierwsze, a po drugie to jest aluminium, więc troszeczkę inna struktura lakieru niż na stali. I tak się prezentuje pomiar lakierniczy.
Idziemy sobie teraz do mankamentów wizualnych. Nie ma ich za wiele. Minimalne odpryski po kamieniach na zderzaku. Się w ogóle nie rzuca w oczy. Minimalnie tutaj to samo po kamieniach odpryski. Na szczęście to jest plastikowe, osłania bardziej maskę, jeśli chodzi o odpryski. Tutaj była minimalna wgniotka od otwierania drzwi, której tak naprawdę nie widać. Na zderzaku minimalny odprysk po kamieniach. I tutaj mikro wgniotki od otwierania drzwi też, których nie widać. I tutaj tak samo. Jak auto gdzieś stało blisko zaparkowane, to często druga osoba nie zwraca uwagi, otwiera drzwi, powoduje takie mikro wgniotki, których nie widać. Tutaj odpryski od kamieni, tego też nie widać, jak podejdziemy na pół metra. Auto naprawdę jest utrzymane bardzo, bardzo ładnie i prezentuje się tak samo. Jeśli chodzi o różnicę versus standardowa wersja, no to inny grill. Te plastry są szersze, całkowicie inaczej zbudowane w porównaniu do standardowej wersji. Dodatki Black Piano, jeśli chodzi o lusterka. Na alufelgach czarne wykończenie listew, czarne wykończenie przy drzwiach z dodatkiem GT-Line i czarna lakierowana dokładka. To jeśli chodzi o elementy i różnice zewnętrzne. Wejdziemy sobie teraz do wnętrza.
Zasadnicza różnica. Na ścięciu kierownicy mamy napis GT-Line, w wersji GT jest GT i ciemna podsufitka. Wygląda to naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o wyposażenie, sportowe fotele, przeszycia, wykończenie a la carbon. Tutaj mamy zabezpieczenie do kół. Uruchomimy sobie samochód. Oczywiście Android Auto, MirrorLink, Apple CarPlay, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, nawigacja, systemy do wspomagania, reflektory kierunkowe, adaptacyjne światła z tyłu, oświetlenie powitalne, w środku również jest podświetlanie LEDowe, Active Safety Brake, wyświetlanie zalecanej prędkości, alarm nieuwagi kierowcy. A możemy załączyć od razu rozpoznawanie znaków drogowych z kamery, monitorowanie martwych pól i wiele, wiele innych dodatków. Oczywiście wirtualny kokpit, sterowanie głosowe, ładowarka indukcyjna tutaj. Od razu też jest wyjście na USB i podpięcie do Android Auta. I przejdziemy sobie jeszcze do tyłu. Oczywiście szyby bezramkowe, przód, tył. Tutaj taka ciekawostka, Isofix schowany pod zameczkami.
Tutaj z tyłu mamy gniazda USB dla pasażerów. Widać, że jest nuta nowoczesności, jeśli chodzi o gadżety, o wykonanie, o systemy wspomagające. Podświetlanie LEDowe już mamy. System SOS satelitarny i concierge. Oczywiście bezramkowe lusterko wsteczne, fotochromatyczne. I przejdziemy sobie za chwilę na zewnątrz do klapy bagażnika. Jeśli chodzi o wyposażenie, to również mamy kamerę cofania oraz boczne, czyli 180 stopni plus czujniki. I w lusterkach oczywiście wykrywanie przeszkód w martwym polu widzenia, czyli tak zwany system BLIS. Odpalimy sobie jeszcze lwa. Pójdziemy pod maskę. Oczywiście auto jest po serwisie. Wszystko będzie wyszczególnione w poście. Na co warto zwrócić uwagę, jak kupujecie gdzieś indziej auto? Datę produkcji lamp. Tutaj jest auto z grudnia 2019, lampy są z września 2019, jeśli chodzi o produkcję. I tak wygląda pod maską. Tutaj ściągnięta osłona plastikowa, silnik 2-litrowy BlueHDI. I tak się prezentuje. Klapa otwierana jest oczywiście elektrycznie. Jest możliwość otwierania nogą, z pilota, z guzika. My akurat preferujemy metodę otwieraną z guzika, jest najwygodniejsza. Wystarczy przytrzymać. I co jest fajne w tej generacji, to również w ten sposób jest zamykana. Więc dlatego jest to najwygodniejsza forma dostępu do bagażnika. Tutaj na zakończenie jeszcze słynne kły lwa. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim samochodzie, o takiej wersji wyposażenia, czy Wam się podoba. Liczymy na Wasze komentarze, udostępnianie. Akurat może ktoś znajomy albo z rodziny szuka takiego fajnego samochodu, a nie wie, że takie posiadamy. Zapraszamy do komentowania, uczestnictwa na kanale. Pozdrawiamy, ekipa Trade-LUX.